Cześć, witam Was w kolejnym materiale. Dzisiaj ogarniemy totalny fundament, czyli kolana. Nieważne, czy chcecie biegać maratony, czy też bezbólowo wchodzić po schodach, kolano to jest absolutna podstawa. Dlatego w przeciągu kilku kolejnych minut pokażę Wam aż 5 bardzo skutecznych ćwiczeń, które pozwolą Wam wzmocnić mięśnie wokół kolana oraz wystabilizować ten staw. Także nie przedłużając, zacznijmy od pierwszego ćwiczenia. Mało kto wie, że staw kolanowy jest stabilizowany przez mięśnie pośladkowe, dlatego też pierwsze ćwiczenie będzie nakierowane na obudzenie pośladków, gdyż w dzisiejszych czasach poprzez siedzący tryb pracy, a także małą ilość ruchu, niestety, ale te mięśnie są dość mocno osłabione. Ćwiczenie wykonamy w leżeniu na plecach. Założymy sobie gumę pod kolana w tym miejscu. Położycie się na plecach i waszym zadaniem będzie podnieść biodra z napięciem mięśnia pośladkowego do góry i wykonać 5 odwiedzeń na samej górze. Po czym odkładamy pośladek na ziemię. Znowu podnosimy z mocnym napięciem tego mięśnia. Wykonujemy 5 powtórzeń i odkładamy na ziemię. I w ten sposób chciałbym, żebyście wykonali 10 powtórzeń. I tak jak pierwsze ćwiczenie było bardziej nakierowane na to, żeby pośladek obudzić, no to tutaj z racji tego, że będzie już pozycja stojąca, troszeczkę mocniej będzie musiał popracować. Popatrzcie, w dalszym ciągu mamy gumę pod kolanami, wykonujemy tak zwany hip hinge, czyli przesuwamy biodra w tył z lekko zgiętymi kolanami. Ta pozycja jest niezwykle istotna, gdyż jeśli jej nie zachowamy i na przykład wykonacie samo zgięcie w kolanach, to przeniesiecie obciążenie na mięśnie czworogłowe, a nam chodzi o pośladek. Dlatego jeszcze raz, wyprowadzamy biodro w tył, leciuteńko zginamy kolana. Teraz pokażę Wam to, jak to wygląda od frontu. Zaczynamy, przenosimy obciążenie na jedną nogę, tą podnosimy do góry i odwodzimy ją w bok. Ćwiczenie wygląda bardzo prosto, niemniej jednak bardzo mocno będzie zaangażowany pośladek w nodze, na której stoicie. I teraz bardzo ważna wskazówka. Kolano w nodze, na której stoicie, nie może pójść Wam do przywiedzenia. To jest niezwykle istotne. Jeśli patrzycie na swoją rzepkę, to musi się ona znajdować mniej więcej nad zewnętrzną krawędzią stopy. Tak? Dzięki temu będziemy mieć pewność, że pośladek w tej nodze się włączy. Wykonujemy 15 powtórzeń. Cyk i zmieniamy nogę. Znowu wchodzimy. Wyprowadzenie biodra w tył, lekkie zgięcie kolana, przenosimy obciążenie na tą nogę, którą będziemy trenować i odwodzimy przeciwległą kończynę i również wykonujemy 15 powtórzeń.
Pamiętajcie, że ćwiczenia to nie wszystko. Musicie zadbać o kompleksowe podejście do tematu. To, co jecie, ma ogromne przełożenie na zdrowie waszych stawów. Wybierając suplement, warto pamiętać, że choć kolagen w dzisiejszych czasach jest bardzo modny, to równie ważne jest uzupełnianie kwasu hialuronowego oraz proteoglikanów. Te wszystkie składniki działają kompleksowo, chroniąc nasze stawy, gdyż kwas hialuronowy działa, można powiedzieć, jako taki naturalny amortyzator, a proteoglikany są odpowiedzialne za odpowiednie nawilżenie naszych chrząstek. Do kolejnego ćwiczenia zrobię sobie troszeczkę więcej miejsca. Będzie to również ćwiczenie w staniu i tak jak dwa poprzednie ćwiczenia były raczej statycznymi, no to tutaj wprowadzimy taką lekką dynamikę. Ćwiczenie nazywa się Róża Wiatrów i wyobraźcie sobie, że stoicie na takim kompasie, idealnie na jego środku. Mamy północ, południe, wschód i zachód. Teraz popatrzcie, ustawiamy się z nogą dokładnie tak samo, jak miało to miejsce w poprzednim ćwiczeniu. Wychodzimy w tył z biodra, lekkie zgięcie na kolanie, kolano jest nad zewnętrzną krawędzią stopy. Waszym zadaniem będzie dotknąć nogą, którą w danym momencie nie pracujemy, czyli w moim przypadku prawą, jak najdalej północy, wschodu, południa i teraz tutaj będzie podchwytliwa część zachodu. Tak? W tym ćwiczeniu ważne jest to, żeby kolano cały czas było nieruchome. Staramy się utrzymywać rzepkę, tak jak już wcześniej powiedziałem, nad zewnętrzną krawędzią stopy i dzięki temu, że będziemy wykonywać te wszystkie ruchy, wprowadzimy różne wektory sił, które będą przez to kolano przechodzić, a dzięki temu ćwiczyć wszystkie mięśnie wokół tego stawu. W poprzednich dwóch ćwiczeniach wykorzystywaliśmy tak zwany skurcz izometryczny, czyli waszym zadaniem było spiąć wszystkie mięśnie wokół kolana i utrzymać stabilizację tego stawu w trakcie tego, jak wykonywaliście inne ruchy. Tutaj sytuacja się troszeczkę zmieni i wykonamy ćwiczenie, które się nazywa split squat, czyli można powiedzieć taki przysiad w wypadzie. Popatrzcie, ustawiamy się w ten sposób, że robicie troszkę dłuższy krok z tyłu. Noga jest wysoko na palcach, pięta wysoko podniesiona. I teraz pracować będziemy nogą, która znajduje się w danym momencie właśnie w wypadzie. Dlatego tutaj powinniście przenieść 80% obciążenia. Tylna noga pełni funkcję tylko i wyłącznie stabilizacyjną. Możecie się złapać za biodra, schodzimy w dół, dotykamy lekko kolanem ziemi i wstajemy do góry, najlepiej napinając pośladek w nodze wykrocznej. Jeszcze raz. Dół, napinamy pośladek, wstajemy pionowo do góry.
Dół i do góry. Ważna sprawa, popatrzcie, jeśli schodzimy w dół, to kolano nie wędruje nam do środka. Tak jak w poprzednich ćwiczeniach, chcemy utrzymać kolano mniej więcej w obrysie Waszej stopy, dzięki czemu ten staw będzie zabezpieczony i będziemy fajnie tutaj pracować nad jego stabilizacją, a także wzmacniać mięśnie czworogłowe. Kolejne ćwiczenie będzie najtrudniejsze z całej piątki. Dlaczego? Gdyż wprowadzimy tutaj składową dynamiczną. Ale dzięki tej składowej to ćwiczenie będzie świetnie przygotowywać Was do takich codziennych scenariuszy, czyli na przykład wchodzenia po schodach czy chodzenia po górach. Waszym zadaniem jest maksymalnie wyhamować i wystabilizować tą siłę, która powstaje na nodze wykrocznej. Czyli popatrzcie, jeśli robimy wykrok, to znowu nie możemy pozwolić, żeby kolano zeszło się do środka i utrzymujemy go cały czas w obrysie stopy. Ważne jest, że gdy wstajemy, to kolano również powinno pracować tutaj w tej osi, czyli w osi stopy, bo bardzo często moi podopieczni robią taki błąd, że schodząc na dół kolano jest fajne, fajne i stabilne, ale wchodząc do góry sprowadzają go do środka. Tego nie robimy. Robiąc wykrok i wstając z tej nogi, również staramy się z całej siły napiąć pośladek. Tak? Przechodzimy do drugiej nogi i w ten sposób wykonajcie 10-15 powtórzeń na nogę. To tyle na dzisiaj. 5 prostych, lecz niezwykle skutecznych ćwiczeń, które pomogą Wam ogarnąć Wasze kolana. Na koniec tylko przypomnę najważniejsze punkty programu, a mianowicie odpowiednia technika, regularność, a także kompleksowe podejście, czyli dobrze zbilansowana dieta oraz odpowiednia suplementacja. Dzięki!